Medjugorje otoczone ogniem. Tak, to prawda. Posłuchajcie zaraz tych niezwykłych informacji. Kolejne informacje docierają o ogromnym pożarze pomiędzy Čitlukiem a Ljubuškami, czyli w środku jest Medjugorje. Posłuchajcie o tych niezwykłych informacjach. Ostatni pożar w Medjugorje gasili także mieszkańcy, aby ten pożar nie przedarł się, nie zajął ich domostw. Była to wielka praca całego Medjugorje. Każdy mieszkaniec, który mieszkał blisko tego pożaru, pomagał, aby pożary się nie rozprzestrzeniły. Pomoc w gaszeniu mogły także pomóc samoloty, ale Kanadyjczyki albo helikoptery, ale tylko i wyłącznie za pozwoleniem Sarajewa, więc jest to specjalna procedura. Te samoloty ani helikoptery nie pomagały w ugaszaniu pożaru ani w Medjugorje, ani teraz, kiedy kiedy ten wielki ogień zbliża się do Medjugorje. Jak będzie dalej, zobaczymy. Posłuchajcie o tej niezwykłej informacji. 19 pożarów w Hercegowinie w ostatnich 24 godzinach. Na obszarze Hercegowina Neretwa oraz zachodniej Hercegowiny odnotowano 19 pożarów i wiele interwencji strażaków, podaje Federalna Administracja Ochrony Ludności. Na terenie miasta Mostar strażacy przeprowadzili 4 interwencje w celu gaszenia pożarów w Vaprici, gdzie paliła się trawa, niska roślinność, opony i odpady. Także w Alumni na drodze na urządzeniu klimatyzacyjnym w Sechowinie. W miejscowości Czaplina strażacy podjęli aż 6 interwencji w Wisici, gdzie płonęła trawa, niska roślinność, w Tarasowici również przy gaszeniu trawy oraz niskiej roślinności, czy też śmieci. Strażacy także ogłosili pożar w miejscowości Strugę. W wagonie w lokalnej linii kolejowej palił się węgiel oraz deski. W gminie Čitluk został on ugaszony w miejscowościach Widowici i Dobra Selo.
Straż Pożarna także w Konjic interweniowała w celu ugaszenia pożarów wieczorem we wsi Boračko Jezioro, gdzie w dwóch miejscach przy punkcie widokowym i przy samym miejscu do jeziora Boračko spłonął las sosnowy. Hrabstwo Zachodnia Hercegowina. W okręgu zachodniej Hercegowiny pożar zarejestrowano w miejscowości Široki Brijeg we wsi Knespolie, gdzie trawa i niska roślinność płonęły na powierzchni około 3000 m2. W Ljubuškach, gdzie straż pożarna miała trzy interwencje, mianowicie we wsi Warasowici, gdzie na powierzchni około 4000 m3 płonęła trawa i niska roślinność. We wsi Grab na terenie Tribacza na powierzchni około 100 tysięcy m2 paliła się trawa, niska roślinność oraz we wsi Orachowie trawa, niska roślinność także płonęły na przestrzeni około 2000 m2. W Posusje, gdzie straż gasiła we wsi Batin, droga do Grude, powierzchni 3000 m2 paliła się trawa. Strażacy interweniowali technicznie w zalanych ulicach w Mostarze, Čitluku, Jablanicy, Konjic oraz Ljubuškach. Coraz więcej jest zgłoszeń o wielkich pożarach. To wszystko ogarnęło okolice Medjugorje. Teraz właśnie donoszą media o ogromnym pożarze pomiędzy Ljubuškami a Čitlukiem, czyli miejscowościami otaczającymi bezpośrednio Medjugorje. Zobaczymy, co będzie dalej. Medjugorje. Niezwykłe sceny dzieją się teraz w Medjugorje. Tysiące pielgrzymów zjeżdżają na Festiwal Młodych, na 35. Festiwal Młodych, który zaczyna się 1 sierpnia. Co roku do Medjugorje zjeżdża około 60 tysięcy młodych ludzi, aby przez 5 dni cieszyć się i modlić na niezwykłej chorwackiej ziemi w Medjugorje. Ostatniego dnia pielgrzymi wchodzą na wzgórze Križevac i właśnie tam teraz dzieje się wielki dramat, wielki pożar, który właśnie wybuchł w przeddzień Festiwalu Młodych. Pustoszeje Na początku lajkujcie i subskrybujcie kanał oraz włączcie dzwonek. To jest bardzo ważne, aby zbudować większą grupę odbiorców. Medjugorje. Strażacy z okolicznych miast, z Čitluka, z Ljubuški, a także z Posusje starają się zdławić i zlikwidować ten pożar. Także mieszkańcy pomagają w ugaszaniu tego wielkiego żywiołu. Pożar wybuchł właśnie w piątek i nie da się go na razie ugasić. Jest nadal aktywny. Jest wiele jednostek straży pożarnej oraz wielu mieszkańców. Ogień znajduje się w pobliżu Križevaca, na wzgórzu Križevac, w pobliżu krzyża. Więc wszyscy starają się to wszystko gasić, aby pielgrzymi mogli swobodnie przybyć do Medjugorje na Festiwal Młodych, który będzie od 1 do 6 sierpnia, na którym będą msze święte, będzie odmawiany różaniec, świadectwa, procesja, adoracje, koncerty, tańce czy występy chórów oraz orkiestr z kraju, czyli z Hercegowiny, z Bośni, z Chorwacji, jak i z zagranicy. Strażacy starają się, aby ten ogień, który trawi niską roślinność, trawę, który nadchodzi z dwóch frontów, a niedostępny teren jest bardzo ciężko, aby zdławić tam ogień. Jest bardzo ciężki do gaszenia, ponieważ strażacy muszą nieść na miejscu, wszystko muszą nieść na swoich plecach, więc jest to bardzo utrudnione. Kto był na Križevacu, wie, że jest tam bardzo ciężko wejść. Wchodzi się po kamieniach ostrych często, więc jak mówi Silvio Ostojić, dowódcy Straży Pożarnej w Čitluku, W gaszeniu pożarów przez siły zbrojne, które dysponują helikopterami przeznaczonymi do takich sytuacji, nie można oczekiwać szybko bez zgody Sarajewa. Więc trzeba polegać na mieszkańcach Medjugorje oraz na strażakach z pobliskich miejscowości, z Čitluka, z Ljubuški, czy oddalonego około 50 km Posusje. Więc wysokie temperatury, które są teraz w Chorwacji, w Hercegowinie, w Bośni, w całej okolicy na Bałkanach nie sprzyjają temu, aby ten pożar ugasić. Jest wyjątkowy czas, wyjątkowych upałów na Bałkanach. Tego nie było jeszcze w takim stopniu od lat, kiedy temperatura wody, samej wody osiąga temperaturę 30 stopni Celsjusza. Więc jest to bardzo, bardzo wielki upał, który nawet jeżeli chodzi o roślinność w Chorwacji, w Hercegowinie, jest tak samo jeżeli chodzi o pomór małży w pobliskiej Chorwacji, niedaleko od Medjugorje, jest wszystko zagrożone. Jeżeli chodzi o małże w około 150 km od Medjugorje, w Malym Sztonie, jak podają media, straty szacowane są w hodowlach na 90%. Jak mówią, jest to ogromna katastrofa. Nigdy hodowcy nie spotkali się z taką sytuacją przez całe życie. Nawet nie słyszałem o czymś takim, powiedział hodowca małż. Zatoka Mali Szton znana jest z największej produkcji małży w Dalmacji. Osiągnęła ona w tej chwili straty na poziomie 80%. Eksperci twierdzą, że za ten pomór są odpowiedzialne wysokie temperatury wody. Więc teraz są straszne upały właśnie w Medjugorje, w okolicach, nad Morzem Chorwackim, nad Adriatykiem. Więc trzeba bardzo uważać. Apel do wszystkich, którzy przyjeżdżają na Festiwal Młodych, aby Zabrali ze sobą przede wszystkim kremy na te ogromne upały przeciwsłoneczne, nakrycia głowy, aby się odpowiednio nawadniali, aby mieli też odpowiednią odzież. Pamiętajcie o tym wszystkim, żeby nie było tragedii. W Medjugorje w Chorwacji jest bardzo, bardzo gorąco. W rejonie Dubrownika, właśnie jak podawały media, temperatura osiągła około 30 stopni Celsjusza, 29,7. Najwięcej od momentu wprowadzenia pomiarów w kraju. To świadczy o tej wielkiej temperaturze. Te anomalie także odnotowano w innych częściach Chorwacji. Więc tak wygląda sytuacja z wielkim pożarem w Medjugorje. Co będzie dalej? Będziemy przekazywać te informacje na bieżąco. Lajkujcie, subskrybujcie i udostępniajcie te filmy. Do usłyszenia.